Rafał Szatan, znany z ról w musicalach i jako ulubieniec publiczności, przeżywa trudne chwile. Aktor, który do tej pory wcielał się w jedną z głównych postaci w musicalu Pilot i Mały Książę, niespodziewanie musiał pożegnać się z tą rolą. Informację o nagłym zakończeniu spektaklu przekazał na swoim Instagramie, wyrażając zarówno zdziwienie, jak i rozczarowanie. Początek listopada przyniósł mi nieoczekiwany koniec przygody, która miała trwać o wiele dłużej. To miał być piękny i długi lot. Myślałem, że takiego posta będę pisał najwcześniej w czerwcu 2025 roku, a tymczasem nie dolecieliśmy nawet do końca tego roku, napisał Szatan. Jego słowa wyraźnie oddają rozgoryczenie i zaskoczenie nagłym obrotem spraw. Szczególnie dotkliwe dla aktora okazało się to, że nie otrzymał on pełnych informacji na temat przyczyn zakończenia produkcji. Dlaczego? MY. Artyści sami do końca nie wiemy, nie otrzymaliśmy rzetelnego raportu. Może bilety sprzedawały się w satysfakcjonujących ilościach, zastanawiał się w swoim wpisie, sugerując, że przyczyny decyzji o przerwaniu spektaklu mogą być niejasne. Rafał Szatan, znany z zaangażowania w każdą rolę, musiał przyjąć trudną rzeczywistość. Zaledwie kilka tygodni po głośnej premierze, która była szeroko reklamowana w mediach, spektakl niespodziewanie zniknął z afisza. Ta sytuacja to nie tylko zawód dla aktora, ale również dla fanów, którzy oczekiwali na możliwość zobaczenia go na scenie. Rafał Szatan, mimo początkowej rozgoryczenia z powodu nagłego zakończenia musicalu Pilot i Mały Książę, postanowił zachować pozytywne nastawienie i zaprosił swoich fanów na 3 ostatnie przedstawienia. Nie wiem do końca, co napisać, bo pierwszy raz przychodzi mi żegnać się z tytułem po 3 tygodniach od premiery. Może jeszcze tu wrócę, powspominam, opowiem wam kilka historii z tej jakże innej broadwayowskiej produkcji, może. Tymczasem 8, 14, 15 listopada o 19:00 zaśpiewamy z Małym Księciem, to pożegnania jest czas, ostatni raz, napisał na Instagramie. Reakcje na ten wzruszający wpis były natychmiastowe i pełne wsparcia. Barbara Kurdej-Szatan, żona Rafała, wyraziła pełne przekonanie co do jego talentu i przyszłych możliwości. Byłeś i jesteś genialny nie tylko na scenie, ale i w życiu, kochanie. Na szczęście przed tobą nowe piękne przygody. Jej słowa podkreśliły nie tylko miłość i wsparcie w ich relacji, ale także optymizm co do przyszłości artystycznej Rafała.
Inni polscy celebryci również nie pozostali obojętni na sytuację. Anna Mucha zapowiedziała swoje wsparcie, deklarując obecność na jednym z przedstawień. Rafał, wobec tego meldujemy się 14 listopada. Kasia Łaska dodała słowa otuchy, leć dalej. Co dostałeś od losu? Zatrzymaj w sercu i otwórz się na nowe. Ściskam. Ogólnie, społeczność wokół Rafała Szatana, zarówno bliscy, jak i fani, wyraźnie pokazali, że choć jego aktualny projekt dobiega końca, to wierzą w jego dalszy rozwój i kolejne sukcesy. Ich reakcje na social mediach pokazały, jak bardzo cenią jego wkład w polską scenę kulturalną i jak bardzo trzymają kciuki za jego przyszłe przedsięwzięcia.